Po nieco ospałej pierwszej połowie druga obfitowała w sytuacje z obu stron. dziewięćdziesiąt regulaminowych minut przyniosło taki sam wynik, jaki padł w Gdyni – jeden do jednego. W setnej minucie legnicki stadion zamilkł po bramce Piotra Tomasika.
No, taka piłka jest brutalna. Mamy sytuację od dwudziestej którejś minuty w Gdyni, gdzie gramy w przewadze jednego zawodnika, stwarzamy sytuację, nie potrafi nic spaść. Sędzia pomaga troszeczkę Arce z, żółtą, z drugą żółtą kartką dla Kuby Chrzanowskiego. No a dzisiejszy mecz, no sami Państwo widzieli, no, staramy się grać cały czas piłką, stwarzamy te sytuacje, dochodzimy do dośrodkowań, do strzałów. No, bramka, bramka Arki jak zaczarowana.
Później jeszcze czerwoną kartkę ujrzał Bledzewski za faul poza polem karnym na wychodzącym z nim sam na sam Wojowskim. W bramce stanął Bartoszewicz, ale i on musiał wyciągnąć futbolówkę z siatki. Piękny gol Wołczka w ostatnich minutach dogrywki niczego już nie zmienił.
Tak, pierwszy raz. No, nie było zdecydowania, kto chce to wziąć. Wziąłem to w ręce i, i tyle. Bez historii. No, celu nie udało się osiągnąć, nie udało się dojść do, do półfinału, ale mam nadzieję, że, że trochę emocji było dzisiaj i kibice chociaż z tej strony byli zadowoleni.
W przekroju całej rywalizacji legnicka drużyna dominowała, lecz brakowało jej jak zwykle skuteczności. Zawieszenia za kartki Chrzanowskiego i Szczepaniaka oraz kontuzje Zakrzewskiego sprawiły, że na szpicy musiał zagrać Szymański. Legnicka drużyna gra kombinacyjnie, dochodzi do sytuacji, ale brak jej żądeł.
Oczywiście ja zawsze uważam, że, że siłą zespołu i, i, i taką marką jest zawsze dobry napastnik. Jeżeli zespół ma jakiś cel i, i gra o ten cel, to musi, to musi mieć dobrego napastnika, ponieważ właśnie to on daje różnicę w meczu, strzela te, te, te właśnie najpiękniejsze bramki i, albo jest zawodnikiem, który asystuje. Także napastnik no, jak najbardziej, ale myślę, że to w przyszłości na pewno do takiej sytuacji dojdzie, że też będziemy mieli dobrego napastnika.
Cała Legnica czekała już na mecz półfinałowy z lokalnym rywalem, Zagłębiem Lubin. Byłoby to pierwsze od trzydziestu trzech lat spotkanie o stawkę, ale nie odbędzie się. Kibicom pozostał olbrzymi niedosyt i na derby muszą jeszcze poczekać. Oby nie kolejne trzydzieści lat.